A, dzień doberek, dzień doberek. Hello, hello. Jak zwykle się z wami witamy i lecimy na śniadanko. Zwarte i gotowe, pełne pozytywnej energii, dobrych humorów, tak?
Tak.
Póki co nie ma słoneczka, ale idziemy jeść, także...
Idziemy jeść. Póki co nie ma słoneczka, bo tutaj zawsze od rana jakoś tak jest zachmurzone.
Od rana nie ma słoneczka. Tak jak widzieliście pewnie w poprzednim vlogu, później się pojawia po czasie dopiero.
Później na słoneczko zawsze zaskakuje i się pojawia.
Także dobra, lecimy jeść, chodźcie z nami, zaczynamy nowy dzień, nowa przygoda. Zobaczymy, co będziemy dzisiaj porabiały, tak?
Bo nadal jeszcze nie wiemy. Mieliśmy chillować, a póki co słońca nie ma, także zobaczymy.
No właśnie, plan był taki, że nie robimy nic dzisiaj. Aha, jeszcze sorki. Musimy magnesy kupić. Aha, ale to nie wiemy, czy kupimy tutaj, czy na lotnisku w końcu, czy gdzie. Bo magnesów jak nie było, tak nie ma. Chodźcie na śniadanko, idziemy jeść.
Morning, how are you?
three one zero three.
Thank you. Chmurki. Ale nie jest źle.
Zjadłyśmy śniadanko, słońce się pojawiło i lecimy na plażę. W promieniach słońca. Lecimy na plażę.
Jest godzina, która? Teraz dziewiąta.
O, dziewiąta. To dobry czas, bo jeszcze rano byłyśmy pobiegać, a mi się już... Ja się przebrałam, mi się jeszcze nie idzie w <laughs> mokrych ubraniach.
Nie jestem mokra.
<laughs>
Poszliśmy biegać po plaży. Uda palą.
Uda palą.
Biegania po plaży, powiem wam.
Dobry trening.
Nie pokazywałyśmy wam śniadania, bo jak zwykle nudy. To samo.
Nie ma nic ciekawego na śniadaniach, powiem wam.
Omlety, owoce.
Omlety, owoce, warzywka jakieś wiadomo i
Właśnie z warzywami słabo dosyć. Nie?
słabo.
No nic, wracamy do pokoju. Yy...
Jak sami widzicie, w dobrych humorach
Tak. Przebieramy się i...
i lecimy na plażę. Także odezwiemy się do was później.
Nie, lecimy najpierw latać dronem, a potem idziemy.
Lecimy latać dronem na plaży. See you! Jednak idziemy na plażę, tak jak mówiłyśmy. Baby z nami. Baby idzie z nami.
Ale nie wiem, czy nie wiedzą, co to jest baby.
Nasze baby, tutaj nasza jedna widzka nam podpowiedziała, to jest nasz...
Dorotka, pozdrawiamy.
Dorotka, pozdrawiam, to jest nasz dron, nasze baby. Idziemy baby wypuścić, żeby trochę polatało. A ja się poopalam w tym czasie, a Misia będzie sterowała statkiem powietrznym. <laughs> Ojej!
Morning.
Morning, morning, morning. Idziemy, idziemy na plażę.
Zapraszam.
Słuchajcie, latałyśmy dronem i powiem wam, że było kilka mocno stresujących momentów. Ponieważ raz dron stracił y, zasięg G P S i był odłączony w ogóle totalnie od aplikacji i się urwał. No ale manualnie udało się y, nim zejść bezpiecznie na ziemię, że tak powiem. Nikt nam go nie przejął, także nie uciekł. Y, a drugi raz aplikacja się wyłączyła, ale też udało się bezpiecznie zejść manualnie na ziemię. Także całe szczęście, dron cały. Nie rozbił się jeszcze, ale mm, całe szczęście jest też ubezpieczony. Co jeszcze miałam mówić? No, rozczarował mnie tutaj zasięg właśnie tu, e, G P S-u, że bardzo ciężko tu się lata generalnie. Nie można za daleko odlecieć, więc nie możemy pokazać wam tego, co byśmy chciały. No ale jakieś tam ujęcia są, także mam nadzieję, że coś uda się wybrać. My teraz chillujemy na plaży. Kicia się tam kąpie, zaraz wam ją pokażę. Podrzuca sobie piłeczkę. Wyszło słonko, jest strasznie gorąco, także no, będziemy się chillować, opalać i lecimy do wody. Słuchajcie, wróciłyśmy na plażę z czymś takim.
To nasz nowy ziomek, dzisiaj na tym surfujemy.
A powiem wam, że woda jest zimna. Płyniemy, słuchajcie, płyniemy! O nie! Utknęłyśmy! Dobra, uwaga. Płyniemy. Ludzie patrzą. O! Co ty zrobiłaś? O nie! O nie, o nie, o nie!
Ja połknęłam piach, a ty?
Poległyśmy na pierwszej fali. Słuchajcie, my przyszliśmy poleżeć troszkę na basenie i zobaczcie, ktoś przejął naszego unicorna. <laughs> To tam pływa na naszym unicornie. Madzia się bawi z chłopcem.
Unicorn już sobie leży. A tak jak wspominaliśmy wcześniej, rano były chmurki, teraz piękne słonko. Tak, chillujemy nad basenem teraz i troszkę się poopalamy.
Zobaczcie, tam jakiś unicorn pływa. Tak to wygląda u nas. Relaks pełną parą. Słoneczko daje ostro. A kto to płynie? Misia. <laughs> Także tak jak widzicie, chillujemy dalej na basenie. Za jakąś godzinkę zamierzamy się ogarnąć i lecimy na miasto. Pozdrawiamy z basenu. Do zobaczenia potem.
Słuchajcie, my się zebrałyśmy już z basenu. Idziemy teraz znowu sobie zjeść coś smacznego. Do jednej z instagramowych knajp znowu. Także zabieramy was ze sobą, idziemy. Proszę, tak wygląda deptak. Nie wiem, czy ktoś by wam to pokazał, czy nie. No ale nam to nie imponuje. Proszę, roboty jeszcze. No słabo, słabo. Tak więc, tak jak wspominałyśmy, idziemy coś zjeść, bo nie potrafimy usiedzieć w miejscu.
Aktywnie i zabieram Was w kolejne fajne miejsce, które Misia wypolowała. My już e, doszłyśmy do końca plaży, przebrałyśmy się.
Znaczy nie, no mogłyśmy iść jeszcze dalej, ale tu jest takie wyjście główne. Później byśmy musiały iść takim wyjściem, jak ostatnio widzieliście.
A dokładnie, doszłyśmy, doszłyśmy do naszego ulubionego wyjścia, chciałam powiedzieć oczywiście.
Także yy, lecimy jeść.
Lecimy w stronę naszej nowej kawiarenki, kafejki.
O, bo okazała się tak dobra jak dwie poprzednie.
Tak. Sprawdzimy, co podają. Może coś fajnego również. A nie wiem, czy... Ojej, nie wiem, czy zauważyliście wczoraj. W sumie to nic nie powiedziałam, czy powiedziałam, że w Kind nam zrobili specjalnie na życzenie. Mówiłyśmy, tak, Misia i Kicia?
No pokazywałyśmy nam, tak, specjalne.
Pan nam macha w tle. <laughs> Bye.
Pokazywałyśmy, że specjalne.
Dokładnie. A teraz co? Spacerkiem idziemy dalej. Uwaga.
So are you happy now? Things just got so crazy from a simple maybe. It was a long way down. I just feel so heavy without you. Everything we were was just so pretty. Pretty enough to almost make me blind. Still denying everything you told
Słuchajcie, doszłyśmy już do naszego miejsca docelowego. Jesteśmy w Cafe Organic. Jest to fantastyczne miejsce, fantastycznie urządzone. Wszystko jest tutaj organiczne, wegetariańskie. Wybrałyśmy oczywiście wegetariańskie dania, fit, zdrowe, zdrowe koktajle. No i przepięknie widzicie świeże ananasy na stolikach. Za nami jest tutaj fantastycznie ściana pomalowana.
Można sobie robić selfie.
Tak, mają różnego rodzaju przegryzki, takie też energy ball. No i możecie też kupić coś na wynos, tak jak mogliście zobaczyć, i organiczne lody, także no takie fajne fit miejsce. My już swoje dania wybrałyśmy, także za chwilę Wam zaprezentujemy, jak się, jak wyglądają. No i w ogóle fajne miejsce, tak nam się właśnie kojarzy Bali, że wszystko robią świeżo i po prostu organicznie.
No to nic, czekamy za naszymi potrawami i zaraz Wam pokażemy.
Przyszły nasze koktajle, zobaczcie. Tak się prezentują też fajnie. Czekamy na dania główne. Tutaj mamy veggie whoppera i sweet potato burgera. Tak się prezentują porcje ogromne i wyglądają przepysznie. I wszystko jest fit i zdrowe w ogóle, także mega. Bez grzechu tym razem.
Doszliśmy do wniosku, że e, bardzo dobrze nie wzięliśmy tego skutera, bo e, co tu się dzieje, to się przypilnuj.
E, jeżdżę po chodniku właśnie, na nas by pan wjechał na chodnik.
A my nie chcemy umrzeć, także e, odpadamy.
Dokładnie. Nie tym razem, może następnym razem.
Chyba bezpiecznie będzie gdzieś we Włoszech czy gdzieś.
Dokładnie, bo tutaj naprawdę oni chodnik traktują. Chodnik jest dla skuterów, nie dla ludzi. W ogóle nikt tutaj nie spaceruje, więc jak zwykle, tak samo jak w zeszłym roku w Dubaju i Abu Dhabi żeśmy spacerowały, a nikt nie chodził. Tak samo tutaj, nie?
No.
No nic, uderzamy dalej do hotelu.
Myślałam, że kicie najedzie.
Dokładnie. Idziemy do hotelu dalej, pozdrawiamy. Zobaczcie, przypadkowo trafiłyśmy do sklepu z samymi czachami. Pokaż. Uuu, fajowskie. Ale super rzeczy, naprawdę. Same czachy po prostu.
Nie.
Do wyboru, do koloru. Zobaczcie sami, portfele,
Leginsy.
leginsy, wszystko z czachami. I tu zobaczcie, nawet jest myszka Miki. Obraz. O, tu jest fajny kącik. Wszystko w czachy, zobaczcie. Stroje dla małych bobasków, no wszystko po prostu, wszystko. Słuchajcie, ale akcja, cała karta nam się zawaliła materiałami, zapomniałyśmy wcześniej zgrać, także
Także um, no, nie nagrywałyśmy wam z miasta już, a znalazłyśmy super sklep z pamiątkami.
Nie nagry-, bo już nic z miasta już nic. Tak, ale już jesteśmy w hotelu.
No ale jeszcze powiem, że znalazłyśmy sklep i znalazłyśmy magnesy w końcu.
Uhu, mamy magnesy, także fajny sklep naprawdę.
Także jesteśmy mega zadowolone. I um, pokażemy wam później, powiemy wam, gdzie to kupiliśmy, jakbyście chcieli.
Tak. Mhm.
To podlinkujemy wam pewnie.
Dokładnie, a teraz wymyśliłyśmy, że idziemy się wykąpać w basenie.
Idziemy znowu na nocne kąpanie. Jest bardzo gorąco, bo jest duszno i strasznie wilgotno.
Bardzo gorąco.
Także no, widzę, że parę osób jest.
Tak.
Także lecimy się kąpać. Wzięliśmy GoPro, nie wiem, czy coś widać. Troszkę jest podświetlone, no ale nic, idziemy się kąpać. Słuchajcie, właśnie siedzimy w bąbelkach. Relaksujemy się teraz. Jutro jedziemy na wycieczkę.
Tak. Zabieramy misie w teczkę.
I co?
I nagramy jeszcze dla was sporo fajnego materiału.
No, bo to nie koniec naszej wyprawy.
Nie, myślę, że jeszcze wam się spodoba największa niespodzianka na koniec. Zostawimy jakąś wisienkę na torcie.
No. No i co jeszcze?
A jak nas nie widać, to chociaż popatrzycie sobie o
<laughs> Na czarny obraz.
na czarny obraz. Wyobraźcie sobie, że tu siedzimy.
Nie, mamy nadzieję, że coś jednak widać. No, to jak mówiliśmy, karta nam się zapełniła. Nie zdążyłyśmy zgrać jeszcze. Bo tak naprawdę wszystko na biegu.
Dokładnie.
Jak zwykle nasze wyjazdy tak właśnie wyglądają. Wszystko na biegu.
Wszystko w biegu. Ale co, my tak lubimy, że nie leżymy.
Coś się dzieje.
Coś się dzieje dokładnie.
No nic, no to my lecimy się relaksować i odezwiemy się pewnie już w pokoju.
Dokładnie, także do zobaczenia później.